Na antenę małopolskiej telewizji imav powraca program Patrol 986. Oko naszej kamery będzie przemierzać Tarnów przy okazji patrolu funkcjonariuszy Straży Miejskiej. Prezentowane będą także unikatowe nagrania z monitoringu, których nie zobaczycie nigdzie indziej.
Bardzo często zdarza się, że pojawiają się takie głosy, kiedy prowadzi się rozmowę z mieszkańcami, no, że was tam, prawda, nie widać, że was nie ma, że nie działacie, a w ogóle to wasza praca nie jest taka ciężka, o jakiej mówicie. Więc ja mówię, no proszę Państwa, proszę sobie oglądać nawet choćby ten serial Patrol 986, który pokazuje, jak wygląda nasza służba.
A codziennie się włóczą jakieś włóczęgi, ja chowam kury i dzień jak dzień od godziny wpół do piątej do godziny szóstej dzień po dniu się wałęsają. I tak wygląda, bo stają przy płocie i patrzą i patrzą, żeby przeskoczyć płot po prostu i kury mi albo gołębie mi chwycić.
Patrol 986 emitowany będzie co 2 tygodnie na kanale Amazing w sieci kablowej Multimedia Polska, a także na stronie imav TV. Już w piątek pierwszy odcinek drugiej serii.